Hej, so, goddag, jak się macie? Ja jestem Maciek i uczę duńskiego w Mesterze, a to jest mój dzisiejszy pomocnik Gianni. Mój dzisiejszy pomocnik, bo dzisiaj odcinek specjalny dla wszystkich psiarzy. Porozmawiamy sobie o słownictwie związanym z pieskami. To zacznijmy od podstaw. Pies to po duńsku en hund, en hund, a większość słownictwa związanego z psiakami będzie miała pierwszy człon hunde przyklejony do innego wyrazu. I tak na przykład szczeniak, mały piesek to en hundehvalp, hundehvalp, a rasa psa to hunderace, hunderace. Trochę inaczej będzie z kolei kundelek, bo po duńsku ma on dość ciekawą nazwę, a mianowicie en gadekryds, en gadekryds, co dosłownie moglibyśmy przetłumaczyć jako uliczną krzyżówkę. Dobra, to teraz dopóki jeszcze Gianni ma cierpliwość, to trochę go wykorzystam i możemy powiedzieć sobie o charakterystycznych częściach ciała pieska. I tak kufa, pysk, to po duńsku en snude, en snude. Uszy to po prostu ører, a pieski mogą mieć spidse ører, czyli szpiczaste uszy, albo lange flade ører, czyli długie i płaskie uszy. Pieski mają też łapki, a łapka to po duńsku en pote, en pote. Charakterystyczny dla piesków jest również ich ogon, a po duńsku ogon to en hale, en hale. Natomiast sierść to po duńsku pels, pels. Okej, to wiemy już coś niecoś o budowie piesków po duńsku, to może teraz akcesoria dla psów. I tak na przykład smycz to po duńsku hundesnor, en hundesnor, a obroża to po duńsku en halsbånd, en halsbånd. Czasami potrzebny jest też dla pieska kaganiec, a taki po duńsku nazwiemy en mundkurv, en mundkurv. Pieski lubią się też bawić, dlatego przydadzą nam się zabawki i tak zabawki dla psów to hundelegetøj, hundelegetøj. Pieski przebywające dużo na zewnątrz często mają swoje własne domki, czy jak to mówimy po polsku, budy. I tak buda dla psa to po duńsku et hundehus. Et hundehus. Psiaki potrzebują też swojego miejsca do spania i tak na przykład takie legowisko, z którego właśnie uciekł mi Gianni, po duńsku nazwalibyśmy en hundekur.
Hundekur lub ewentualnie łóżko dla psa, czyli hundseng. Hundseng. Z kolei miska dla psa to hundskål. Hundskål. A szczotka dla psa to hundbørste. Hundbørste. Kiedy będziemy wychodzić z psiakiem na spacer, to przydadzą nam się też hundeposer. Hundeposer, czyli woreczki na odchody. A teraz uwaga, jedno z ważniejszych słówek, coś co pieski kochają najbardziej, czyli smaczki. Smaczek to po duńsku en godbid. En godbid. A karma to hundefoder. Hundefoder. Proszę. Proszę. <laughs> Ok, mieliśmy akcesoria i przybory dla piesków, to teraz trochę czasowników, co z psiakiem można robić i jak się psiakiem opiekować. Ok, to może na początek, jak będzie wyprowadzać psiaka na spacer. Po duńsku mówimy dość śmiesznie, bo dosłownie psiaka po duńsku wietrzymy, czyli o lufte hunden. O lufte hunden. Rozpieszczać psiaka to o kæle. O kæle. A opiekować się, zajmować to albo o passe, albo o pleje. Psiaka, szczególnie takiego z długimi włosami jak Gianni, czasami trzeba czesać, czyli o børste. O børste. Karmić psiaka powiemy o fodre hunden. O fodre hunden. Natomiast kiedy się będziemy z nim bawić, to powiemy o lege med hunden. O lege med hunden. Z kolei trenować, ćwiczyć to po duńsku o træne. O træne hunden. Trening może polegać m.in. na uczeniu pieska sztuczek. I to po duńsku powiemy o lære hunden tricks. O lære hunden tricks. I przykładami takich hundtricks, czyli sztuczek dla psów, mogą być giv pote, czyli daj łapę, sæt, czyli siad, albo rul rundt, czyli turlaj się. Ok, to mieliśmy trochę czasowników i aktywności związanych z opieką nad psiakami. To może teraz trochę czasowników aktywności, które wykonuje sam psiak. I tak na przykład szczekać to po duńsku o gø, gø i dlatego hunden gør, Hunden gør, czyli pies szczeka. Psiaki mogą też czasami skomleć. Skomleć to po duńsku klynke, klynke lub wyć, czyli po duńsku hyle, hyle. Pieski często też się drapią. Drapać się to po duńsku at klø sig, at klø sig lub merdają ogonem, kiedy są szczęśliwe, a merdać ogonem po duńsku to at vifte med halen, at vifte med halen. Psiaki też węszą, czyli po duńsku at snuse, at snuse lub niektóre niestety też gryzą. Gryźć to po duńsku at bide, at bide. Ok, i na koniec kilka określeń na osoby, które kochają, uwielbiają pieski. I tak takie osoby możemy nazwać hundemennesker, hundemennesker, a synonimem dla tego określenia będzie hundeelsker, hundeelsker. I oba te wyrażenia przetłumaczymy jako wielbiciele, miłośnicy psów. Z kolei właściciel, właścicielka psa to hundeejer, en hundeejer, a hodowca, hodowczyni to hundeavler, en hundeavler. Dobra, Gianni zrobił sobie w trakcie małą drzemkę, ale teraz wraca do Was, żeby się pożegnać, bo to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Dajcie znać, czy nie zapomnieliśmy o jakimś praktycznym słówku, które chcielibyście poznać i jeżeli takie jest, to możecie dać znać w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie nam łapki w górę, możecie dać suba i być na bieżąco z nowościami. A my serdecznie Wam dziękujemy. Mange tak for jeres opmærksomhed. Vi ses næste gang. Hej hej!